Bezwiedne i niekontrolowane uruchamianie reakcji stresowych to znaczy wystawianie się na bodźce, na które jeszcze jestem otwarty, które jeszcze są dla mnie na przykład niszczące albo uaktywniające właśnie moje reakcje stresowe. To pozwalanie sobie na chodzenie do takich miejsc, spotykanie się z takimi ludźmi, rozmowy na takie tematy, które mnie uruchamiają lęk, niepokój, przestrach jakiś, jakieś chęć walki, wściekłość, albo że nie wiem, co powiedzieć, że zamieram, że mnie przytłacza to. Ja mogę to rozczytać. Co to są za ludzie?